Się rowerem przejechać?
Masz rower? Gdzie? Kurwa.
Musisz zdecydować.
Dobra, nie, na wylotówkę jak kogoś pod Poznaniu złapię z rowerem.
Widać mnie. Siemano, słuchaj, tu Bandura z tej strony. Przyszykuj tam rower, bo mam taki challenge, że wracamy z Niemiec stopem i brakuje mi przejażdżki rowerem, a że będziemy zaraz u ciebie, to walnę sobie rundkę twoim rowerem, ok, ok.
I rower szykuj.
Rower szykuj!
I skarpetkę.
Skarpetkę biorę twoją, stary. To, to nie ma chuja, to, to jest twoja przejęta. Przerwało zasięg.
Nie kręciło mi się to. Kurczę, nie kręciło mi się to. Odbyła się mała, mała rozmowa z pracownikami stacji i się pytali, o co chodzi, że mam Poznań, jakieś k***y wymalowane i tak dalej. I wytłumaczyłem, co dzisiaj wy, wyrobimy, robimy. Ja zarobiłem dzisiaj do tej pory osiemdziesiąt złotych, wydałem szesnaście złotych na dwa Seven Daysy i Red Bulla. I co? Szybko zjem i ruszam, bo mamy sto kilometrów jeszcze do Poznania i będę kogoś szukał. Wziąłem jeszcze marker, marker i pogrubiłem napis Poznań, żeby udało się lepiej kogoś złapać. Ale kur... nie wiem, czy w tych godzinach ktoś będzie jechał na Poznań, ale jest zajebiście.